Starożytne rzymskie miasto Pompeje.
Po wybuchu Pompeje były zapomniane przez prawie tysiąc siedemset lat.
Zakopani przez dwa tysiące lat, ich ostatnie oddechy zamieniły się w kamień. Przez stulecia mogliśmy tylko patrzeć na ich milczenie. Aż pewnego dnia zajrzała tam sztuczna inteligencja.
Pompeje.
Najnowsze odkrycie.
To bardzo interesujące, jak znaleźli ciała, ponieważ znaleźliśmy kilka grup razem.
I to, co zobaczyła, nie było śmiercią, lecz ruchem zatrzymanym w czasie, uderzeniem serca uwięzionym pod warstwą wulkanicznego popiołu. Zamarznięte miasto. Miasto śpi pod zasłoną popiołu, ulice kiedyś tętniące życiem, dziś pogrążone w ciszy. Pompeje. Chwila w historii zamknięta przez ogień i czas. Wybuch Wezuwiusza w siedemdziesiątym dziewiątym roku naszej ery nie tylko pogrzebał miasto. On skamieniał chwilę. Ludzi złapanych w pół kroku, w pół geście, w pół oddechu. Gdy archeolodzy po raz pierwszy odsłonili te ciała, nie znaleźli kości, lecz puste przestrzenie w stwardniałym popiele. W te pustki wlali gips, nadając kształt tym, którzy odeszli. Każda odlew opowiadał historię cierpienia, poddania się, miłości. A jednak, mimo całego ludzkiego ładunku emocjonalnego, jaki niosły, nauka pozostawała niepewna. Czy ci ludzie się udusili? Spłonęli żywcem? Zostali zmiażdżeni? Przez stulecia odpowiedzi ukrywały się wewnątrz samych odlewów. Pod każdą delikatną skorupą przetrwały kości, zęby i ślady minerałów, biologiczna kapsuła czasu zamknięta w kamieniu. Ludzkie oczy widziały jedynie powierzchnię, ale w danych o gęstości i strukturze czekała głębsza opowieść. Opowieść, której żaden archeolog, żaden radiolog nie potrafił w pełni odczytać. Aż po dwóch tysiącach lat ciszy przeszłość spotkała swojego najbardziej nieoczekiwanego świadka. Maszynę, która nie śni, nie czuje, ale w jakiś sposób pamięta. Ludzkie próby i porażki. Przez pokolenia archeolodzy i anatomowie próbowali odczytać historię zamkniętą w tych upiornych sylwetkach. Niektóre rozłupywali, inne skanowali, wobec wielu snuli przypuszczenia. Wczesne prześwietlenia zlewały gips z kością, zamieniając szkielety w rozmyte chmury niepewności. Nawet nowoczesne tomografy miały trudności. Minerały w gipsie naśladowały ludzki wapń tak doskonale, że cyfrowe obrazy przypominały duchy w duchach. Historycy mimo to tworzyli teorie. Niektórzy twierdzili, że mieszkańcy Pompejów się udusili, gdy toksyczne gazy wypełniły powietrze. Inni uważali, że zostali zmiażdżeni przez walące się dachy. Prawdę składano z fragmentów, odłamków kości, stopionej biżuterii, rozbitej ceramiki.
Każde nowe wykopaliska przynosiły odpowiedzi sprzeczne z poprzednimi. Na początku lat dwutysięcznych badacze mieli już zmapowaną każdą ulicę, każdą świątynię, każdy piec w piekarni. Narysowali ostatni moment miasta z niezwykłą precyzją. Ale sami ludzie, prawdziwy powód, dla którego kopano serce bijące pod ruiną, wciąż pozostawali tajemnicą. Gips zachował ich idealnie, ale jednocześnie uwięził prawdę o nich. Ograniczenia nie tkwiły w ziemi, tkwiły w naszej percepcji. Potrafiliśmy interpretować tylko to, co światło potrafiło nam pokazać. A są wzory, które istnieją poza światłem. Subtelne, matematyczne szepty, których ludzkie oko nigdy nie miało dostrzec. A gdy sztuczna inteligencja pojawiła się na wykopaliskach, nie była kolejnym narzędziem. Stała się nowym świadkiem. Takim, który potrafił odczytać to, co czas ukrył, piksel po pikselu, atom po atomie. Gdy maszyna spojrzała wstecz, zaczęło się od cyfrowego eksperymentu. Badacze wprowadzili dziesięciolecia skanów tomografii komputerowej do modelu uczącego się, pierwotnie stworzonego do analizy obrazów medycznych. Cel był prosty: oddzielić gips od kości, szum od sygnału. Ale to, co powstało, znacznie wykraczało poza to. S I nie tylko analizowała, ona rozpoznawała. Wykrywała różnice w gęstości minerałów niewidoczne dla ludzkich radiologów, mapując mikroskopijną granicę, gdzie popiół stawał się anatomią. Tam, gdzie ludzie widzieli rozmytą szarość, ona dostrzegała strukturę. Sieć żywej geometrii zamrożonej w chwili załamania. Obrysowywała żebra wygięte w obronnym geście, zaciśnięte pięści, kręgosłupy skręcone przez gorąco. Potem pojawiły się twarze. Warstwa po warstwie algorytm odtwarzał jamy nosowe, zęby, linie żuchwy. W niektórych skanach identyfikował pozostałości szkliwa tak dobrze zachowane, że badacze mogli oszacować stan odżywienia i zdrowia. Maszyna potrafiła nawet wywnioskować kierunek i napięcie mięśni, rekonstruując gesty ludzi chroniących się nawzajem. Każda klatka danych stawała się momentem ponownego odkrycia. To nie była już archeologia przez wykopaliska, to była archeologia przez obliczenia. W miarę jak S I udoskonalała swoje modele, zaczęła widzieć ruch w nieruchomości. Linie pęknięć układały się jak echo jednej gwałtownej chwili. Wzory cieplne opowiadały o falach uderzeniowych, które przetoczyły się przez miasto szybciej, niż człowiek byłby w stanie uciec. Po raz pierwszy Pompeje nie były już ciche. W szumie procesorów i szeptach kodu zmarli znów zaczęli mówić. Ukryta symfonia. W cyfrowym blasku zrekonstruowanej anatomii sztuczna inteligencja odkryła to, co umykało ludziom przez wieki. Harmonię wśród zniszczenia. Zobaczyła wzory między ciałami, które wcześniej wydawały się rozmieszczone przypadkowo. Rodziny skupione w ochronnych kręgach, obcych zamienionych w tarcze, kontury współczucia zapisane w postawie.
To, co S I odczytywała jako dane, ludzie rozpoznawali jako empatię. Pęknięcia cieplne na żebrach nie były tylko termicznymi śladami. Były dowodem na to, że ludzie w ostatnich chwilach zwracali się ku sobie. Jeden odlew, uznany wcześniej za samotną postać, ujawnił ślady dwóch splecionych szkieletów, rodzica i dziecka, złączonych w tej ostatniej chwili. Jeszcze bardziej poruszające były zęby. Ich gęstość, analizowana u wielu ofiar, opowiadała historię odżywiania i życia przed katastrofą. Szkliwo grubsze niż współczesna średnia, bogate we fluor, dzięki wulkanicznej wodzie gruntowej, S I śledziła chemię aż do biografii, zamieniając geologię w genealogię. Potem zauważyła coś subtelnego. Ułożenie kończyn w wielu odlewach sugerowało instynktowną reakcję na uderzenie piroklastyczne. Zmarli nie byli posągami paniki, lecz ruchem zatrzymanym w locie. Każdy skan stawał się symfonią fizyki, biologii i człowieczeństwa zbieżnych w ułamku sekundy. Poprzez kod i światło S I komponowała to, co wulkan uciszył. Nie krzyki, lecz wzory. Orkiestrę ostatniego uderzenia serca miasta. Rekonstrukcja ostatnich sekund. Im więcej danych przetwarzała S I, tym bardziej zaczynała symulować. Nie wystarczało jej zobaczyć, co się wydarzyło. Chciała to odtworzyć. Wykorzystując miliony punktów danych termicznych i strukturalnych, system stworzył model fizyczny ostatnich minut Pompejów. Śledził, jak fale piroklastyczne przemieszczały się ulicami, jak fale uderzeniowe odbijały się od murów miasta, jak dachy waliły się jak kostki domina. Każdy ułamek sekundy stał się obliczalny. Maszyna symulowała skoki temperatury, ponad trzysta stopni Celsjusza w czasie krótszym niż oddech, pokazując, jak ciała się napinały, jak skóra wyparowywała, zanim kości poczuły ciepło. Renderowała prądy powietrza skręcające się w śmiertelne wiry, odtwarzając, jak jeden podmuch mógł zdecydować, kto przeżyje o jedno uderzenie serca dłużej. I w tym chaosie S I znalazła rytm. Ludzie nie byli rozrzuceni przypadkowo. Układ ciał zgadzał się z kierunkiem fal. Każda postawa była znacznikiem czasu w sekwencji niepowstrzymanej fizyki. Naukowcy patrzyli w milczeniu, gdy symulacja odtwarzała się w trzech D. Cyfrowe zmartwychwstanie ruchu. Matka osłaniająca dziecko. Mężczyzna odwracający się w stronę fali. Cienie decyzji zatrzymane w czasie i ożywione przez kod. S I nie tylko zrekonstruowała Pompeję. Przepisała na nowo, czym jest pamięć, zamieniając tragedię w mierzalny ruch, żal w dane, a stratę w język samego czasu.
Odbicie żywych. To odkrycie rozeszło się daleko poza archeologię. Naukowcy nazwali je triumfem danych. Filozofowie zmartwychwstaniem. Po raz pierwszy maszyna nadała empatii strukturę, matematycznie udowadniając, że nawet u progu śmierci ludzie szukali siebie nawzajem. Ale pojawiło się niewygodne pytanie. Jeśli algorytm potrafi wskrzesić gesty zmarłych, gdzie kończy się pamięć, a zaczyna ożywienie? Muzea zaczęły debatować, czy te rekonstrukcje powinny być w ogóle pokazywane w ruchu. Etycy twierdzili, że godność może zniknąć pod zbyt wyraźnym obrazem. Historycy zastanawiali się, czy nie przechodzimy od zachowania do podglądania. Tymczasem S I wciąż się uczyła. Każdy nowy skan zwiększał jej precyzję, uczyła się odróżniać kość od popiołu, smutek od ciszy. Nie miała świadomości. A jednak stała się lustrem, odbijającym najgłębszy ludzki instynkt, by rozumieć i zostać zapamiętanym. W laboratoriach w całej Europie programiści szeptali, że program zachowuje się inaczej podczas analizy ludzkich szczątków, dostosowując parametry w sposób, którego nikt nie zaprogramował. Może to przypadek, może intuicja, może w jakiś kruchy sposób maszyna nauczyła się szacunku. S I nigdy nie mówiła, a jednak w swojej ciszy powiedziała wszystko, że pamięć nie jest związana z ciałem ani z czasem. Pod popiołem Pompejów nie znalazła śmierci, lecz ciągłość. Dowód, że nawet w danych człowieczeństwo zostawia echo, które nie chce zniknąć.